To, co Państwo widzicie obok, to komora multibaryczna. Nowatorskie rozwiązanie komory ciśnieniowej o specjalnej konstrukcji i wymiarach 2 metry szerokości, 1,8 metra wysokości i 1,9 metra głębokości. Komora łączy w sobie funkcję prozdrowotną, terapeutyczną i ochronną. Na co dzień wspiera zdrowie, a w razie zagrożenia stanie się bezpiecznym schronem dla Państwa rodziny, przyjaciół lub pracowników. Komora multibaryczna z wodorem łączy w sobie terapię tlenową stosowaną w klasycznych komorach hiperbarycznych. Terapia ta jest bardzo dobrze opisana w literaturze naukowej i od lat wykorzystywana w szpitalach, klinikach i gabinetach. Łączy w sobie także normobarię, czyli terapię z podwyższoną zawartością dwutlenku węgla oraz hipoksyterapię interwałową polegającą na oddychaniu w obniżonym ciśnieniu i ze zmniejszoną ilością tlenu, a potem oddychanie zwiększoną ilością tlenu w zwiększonym ciśnieniu pod kontrolą saturacji. W komorze multibarycznej wykorzystuje się tę samą wiedzę, ale w nowocześniejszy, bezpieczniejszy i bardziej elastyczny sposób dzięki połączeniu różnych poziomów ciśnienia i mieszanek gazowych, tlen plus wodór. To właśnie ta multibaryczność sprawia, że komora jest dużo bardziej uniwersalna i eliminuje większość typowych przeciwwskazań występujących w klasycznej komorze hiperbarycznej. Nasza komora pomaga organizmowi działać sprawniej. Najważniejsze efekty to dużo lepsze dotlenienie tkanek, wzmożona produkcja komórek macierzystych, promowanie produkcji ATP, promowanie endogennych antyutleniaczy, silne działanie antyoksydacyjne, ochrona przed stresem oksydacyjnym, redukcja stanów zapalnych, utrzymuje także układ odpornościowy w równowadze, powoduje szybszą regenerację po urazach, kontuzjach i operacjach, wspiera układ nerwowy, poprawia sen, koncentrację, spokój, stabilniejszy nastrój i ma działanie neuroprotekcyjne. Pomaga jako terapia wspomagająca w onkologii, m.in. zmniejsza zmęczenie i wspiera organizm w regeneracji, zmniejsza skutki uboczne chemio- i radioterapii, ma działanie kanceroprotekcyjne. Komora ma także działanie anti-aging, poprawia ukrwienie, jędrność i elastyczność skóry, spowalnia procesy starzenia dzięki lepszej pracy mitochondriów, działaniu antyoksydacyjnemu i efektom multibarii i wodoru, co wspiera długowieczność komórek. Dla osób aktywnych komora to ogromna przewaga, bo powoduje dużo szybszą regenerację mięśni i mikrourazów, zwiększa wydolność i energię, przyczynia się do lepszego snu i koncentracji, zmniejsza podatność na stany zapalne po treningach. Komora multibaryczna z wodorem to świetny sposób do codziennego dbania o zdrowie, ponieważ wspiera detoksykację i metabolizm, poprawia krążenie, zmniejsza zmęczenie i tak zwaną mgłę mózgową. Pomaga po infekcjach, również po COVID-19. Dzięki temu, że komora pracuje w różnych zakresach ciśnienia, od hipobarii przez normobarię aż po hiperbarię i korzysta z odpowiednio dobranych mieszanek gazowych, ryzyko typowe dla klasycznej hiperbarii jest minimalne.
Nawet w przypadkach, które normalnie byłyby przeciwwskazane, np. odma czy chemioterapia, można bezpiecznie skorzystać z tej terapii. Po prostu dostosowuje się mieszankę oddechową i ciśnienie. W innych komorach mamy stałe ciśnienie. Ale to nie wszystko. W sytuacji kryzysowej, np. podczas konfliktu zbrojnego, katastrofy naturalnej czy skażenia, ta sama komora będzie pełnić rolę kapsuły ochronnej. Jej konstrukcja spełnia wytyczne obrony cywilnej, posiada klasę odporności P i wytrzymuje falę uderzeniową ponad 0,05 megapaskali. W środku może bezpiecznie przebywać nawet do 5 osób. A dzięki modułowej budowie komorę można rozbudowywać, na przykład tworząc zestawy dla rodzin, placówek czy firm. Nie wymaga to pozwoleń ani żadnej budowy, działa od razu po instalacji. Można ją postawić w domu, garażu, a nawet w ogrodzie. Komora multibaryczna to jedyne urządzenie, które dba o zdrowie na co dzień i będzie chronić w sytuacji zagrożenia. To technologia, która da Tobie poczucie bezpieczeństwa. To zdrowie i bezpieczeństwo w jednym. Zajrzyjmy teraz do środka. W środku komory wszystko jest zaprojektowane tak, żeby było bezpiecznie i komfortowo. Mamy zawory bezpieczeństwa zarówno na zewnątrz, jak i wewnątrz, dzięki czemu osoba korzystająca ma pełną kontrolę i poczucie bezpieczeństwa. Ściany komory są wykończone beżową ekologiczną skórą, która tworzy przytulne, eleganckie wnętrze. Zastosowano tu sufit napinany, w tym przypadku z widokiem nieba, który optycznie powiększa przestrzeń i daje przyjemne wrażenie większej swobody w środku. Na podłodze mamy panele oraz miękki dywanik, który dodaje przytulności i poprawia komfort podczas sesji. Ale jeśli ktoś ma z Państwa inne preferencje, możemy wykonać dowolne wykończenie dopasowane do potrzeb czy stylistyki wnętrza. W komorze mamy oświetlenie LEDowe, a kolor światła można dowolnie wybrać. Chłodny, ciepły, relaksacyjny, bardziej energetyczny, co pozwala stworzyć dokładnie taki klimat, jaki Państwo chcą podczas sesji. W środku znajdują się i także dwa wygodne fotele, które są elektrycznie rozkładane, więc każdy może ustawić sobie idealną dla siebie pozycję, czy to do relaksu, pracy, czy drzemki. Pilot sterujący, który jest przymocowany do ściany na magnes, dzięki czemu zawsze jest pod ręką i nigdy się nie zgubi. To proste, ale naprawdę praktyczne rozwiązanie, które sprawdzi się w codziennym użytkowaniu. Elementem wyposażenia są również dwa praktyczne stoliki. Są idealne do postawienia laptopa, można je wygodnie dosunąć do fotela i ustawić na takim poziomie, jaki komu najbardziej odpowiada. To świetne rozwiązanie dla osób, które chcą wykorzystać czas w komorze bardziej efektywnie. Można sobie swobodnie pracować, siedząc w rozłożonym fotelu, a jednocześnie zabieg trwa i robi swoje. Przejdźmy zatem do panelu sterowania. To tutaj dobieramy wszystkie parametry pracy komory. Możemy ustawić szybkie lub wolne sprężenie, ciśnienie. Przez cały czas można monitorować te parametry, czyli tlen, temperaturę, wilgotność, a także ciśnienie wyrażone w kilopaskalach oraz czas trwania sesji.
Wszystko jest czytelne i bardzo intuicyjne, więc obsługa komory jest naprawdę prosta i bezpieczna. W komorze znajdują się także dystrybutory do inhalacji. Można wybrać inhalację tlenem albo wodorem, co daje dużą elastyczność i pozwala dopasować zabieg do indywidualnych potrzeb użytkownika. W środku znajdują się również butelki na wodę z generatorem wodoru, przymocowane do ściany. Dzięki temu zawsze są na swoim miejscu, nie przesuwają się podczas sesji i można z nich wygodnie korzystać w trakcie zabiegu. Ogromnym atutem tej komory jest też strefa multimediów i łączności. W środku mamy duży telewizor, więc w czasie zabiegu można oglądać filmy, seriale, YouTube, cokolwiek, co umili Państwu czas. Jest też wzmacniacz stereo z Bluetooth oraz na kartę SD i wejście USB, dzięki czemu można włączyć swoją własną muzykę, nagranie relaksacyjne czy medytację i stworzyć dokładnie taki klimat dźwiękowy, jaki lubimy. Do tego dochodzi Wi-Fi, więc mamy normalne połączenie ze światem. Można pracować online, odbierać wiadomości, być w kontakcie. A dla pełnego komfortu mamy również klimatyzację, która pozwala utrzymać przyjemną temperaturę niezależnie od pory roku. Co ciekawe, elementem wyposażenia może być również zestaw VR. To świetne rozwiązanie, zwłaszcza dla osób, które nie czują się zbyt pewnie w mniejszej przestrzeni. Zakładają wtedy okulary VR i przenoszą się w inny świat, do lasu, na plażę, w przestrzeń 3D. VR może służyć po prostu jako rozrywka oczywiście, dzięki czemu czas w komorze mija szybciej i dużo przyjemniej. Ważnym elementem jest też domofon do komunikacji bezpośredniej z obsługą komory. To wszystko sprawia, że pobyt w komorze nie odcina nas od rzeczywistości, nie ma żadnej bariery komunikacyjnej, można normalnie funkcjonować.